Gnieźnian z co najmniej pięćdziesięcioletnim stażem małżeńskim jest coraz więcej. Uroczystość Złotych Godów to okazja do przekazywania im życzeń, gratulacji oraz podziękowań za dobry przykład dla młodych. Niektórzy z przybyłych na to spotkanie jubilatów pochwalić się mogło jeszcze dłuższym pożyciem.
Cieszymy się właśnie bardzo z tego, że możemy kolejną uroczystość dla nich zorganizować. Dzisiaj mamy zaszczyt gościć w Miejskim Ośrodku Kultury odnowionym i zaprosiliśmy dzisiaj dwadzieścia par. W tych dwudziestu parach złotych jest również jedna, która jest diamentowa i jedna szmaragdowa. Cieszymy się niezmiernie, dlatego że wiemy, że nie każdemu zdrowie dopisuje. Wiemy też, że czasami trzeba dłużej czekać niż te przy, przysłowiowe pięćdziesiąt lat. Ale cieszę się, że w dobrym zdrowiu, uśmiechnięci, zadowoleni przychodzą pięćdziesięciolatkowie wspólnie z nami obchodzić ich uroczystość.
Poznaliśmy się w Kłecku na zabawie wiejskiej. Także było super. No i zaiskrzyło. I tak jesteśmy do dzisiejszego dnia.
Jak te pięćdziesiąt lat minęło?
No na pewno trójka dzieciaków tego, z tego związku jest. To dla nas byliśmy najszczęśliwszymi ludźmi, bo mieliśmy trójkę dzieciaków. Wspaniałych do dzisiaj mamy. Wnuki, no prawnuków jeszcze nie, ale myślę, że jeszcze trochę.
Czekamy.
Tak. Ale te pięćdziesiąt lat zleciało szybko, bo to tak mi się wydaje, jak tak człowiek się gdzieś obrócił, to jest, to jest niesamowite, że to ty już pięćdziesiąt lat. Niemożliwe. Ale yy, pochodzimy z takich dwóch rodzin muzy- muzycznych. No i ten związek też się oparł na tym właśnie muzycznym chyba temacie, bo żony bracia grali, siostra śpiewała, ja, mój, moja rodzina, mój ojciec, mój dziadek, teraz syn już kontynuuje dalej. No i, i, i to taki trochę związek, że tak powiem, oparty na muzycznym tle. Także jest bardzo sympatycznie, było zawsze wesoło, zawsze było fajnie w domu i klimat był zawsze znakomity.
A oto rekordziści, państwo Balcerczykowie razem przeżyli sześćdziesiąt lat.
Chodzimy na spacerki z mężem. W domu mieszkamy sami, wygodnie, mamy dzieci, wnuki, prawnuki. Chodzimy do nich, oni do nas. Oby tak dalej.
Jak to minęło? To już sześćdziesiąt lat.
O, no, no jak? Z dnia na dzień jakoś to idzie. No.
Ja chciałam jeszcze powiedzieć, że myśmy się zapoznali tutaj, w tym budynku. Była, lokal był pod żaglami.
sześćdziesiąte lata, sześćdziesiąt trzy. I ja pracowałam tam, mąż przychodził się stołować i w ten sposób żeśmy się zapoznali.
Spotkanie z ludźmi, którzy przeżyli wspólnie ze sobą pięćdziesiąt lat, pięćdziesiąt pięć czy sześćdziesiąt, to okazja do przede wszystkim e, chyba złożenia takich gratulacji e, z tak długiego bycia razem. Dzisiaj to już chyba rzadkość jednak, więc więcej czy dość dużo par e, gdzieś tam się rozpada. Ludzie są dla nas drogowskazem, pokazują, że można być ze sobą na dobre i na złe, tak jak było w przysiędze małżeńskiej przez wiele, wiele, wiele lat. I myślę, że powinniśmy o takich osobach mówić. Jest też okazja, żeby nagrodzić ich stosownym medalem za długoletnie życie małżeńskie. I myślę, że życzyć im przede wszystkim chyba zdrowia, bo w tym wieku to zdrowie chyba jest najważniejsze. Myślę, że dzisiaj to zaopatrzenie emerytalne, które otrzymują, pewnie powinno być większe, ale myślę, że powinno im też na wiele starczyć, tak żeby mogli tą jesień życia wspólnie, razem w zdrowiu przeżywać, korzystając z tych wszystkich atrakcji miejskich, których dla naszych seniorów w tak dużej liczbie przygotowujemy. I myślę, że tego będę im dzisiaj życzył.
Od czego się zaczęło? Kto kogo pierwszy ujrzał?
Uroczystości Złotych Godów dla kolejnych jubilatów zostaną zorganizowane pod koniec listopada i w połowie stycznia.
Co sobie wtedy pomyśleliście albo poczuliście? A może nim natrafiliście na siebie, najpierw były marzenia i oczekiwania na tą drugą połówkę i tę wielką miłość?